Siema, z tej strony Buszu. Głos ludu przemówił. Nie wiem, czy wy mnie nie lubicie, czy mną gardzicie, czy chcecie, żebym przegrywał gierki. Nie wiem, czemu najpopularniejszą postacią pod ostatnim filmikiem w komentarzu, gdzie powiedziałem, że najpopularniejszy komentarz z największą ilością lajków będzie następną postacią, którą zagram, jest Corki. Wygrał Corki i muszę grać Corkim. Corki, który rzeczywiście jest fun to play, ale mi się nim dużo lepiej grało, jak był grany bardziej pod A P, a w tym patchu dostał nerfa na A P i prawdopodobnie znów będzie grany pod A D. E, Ja Corkim nie grałem, gramy sobie na moim Smurfie, poziom D trzy, ale są tu także D jeden, bo jest dobre M M R-y. Pada deszcz, wręcz napieprza, ja mam tutaj okno dachowe, także nie jestem w stanie powiedzieć, jak głośno to będzie słychać. Mam nadzieję, że nie zbyt głośno, mam nadzieję, że za chwilę się uspokoi. E, Będzie to poradnik gameplayowy do Corkiego, postaram się zagrać nim jak najlepiej, jak najwięcej tłumaczyć. E, Gramy na L B, bardzo trudny matchup, matchup, gdzie będziemy chcieli iść pod Mawa, szczególnie że Gragas pod A P jest grany na topie. E, Także Maw pierwszy item, w sensie Hexdrinker. E, Ta linia będzie wyglądać dość problematycznie, nie jestem fanem zaczynania z kropelką, jeżeli ktoś ogląda moje poradniki, wie dlaczego. Zaczniemy sobie z The Shieldem, gramy takie runeczki, także tutaj Second Wind i The Shield to jest naprawdę bardzo fajne połączenie. Na początku farmimy, dlatego też gram Exhausta, żeby po prostu nie dostać one-shota. E, Farmimy do Mawa, e, kupujemy sobie Shieldbowa, bo tak jak wspomniałem, gramy pod A D, nie będziemy grali pod A P, bo wydaje mi się, że ten build już nie ma sensu po tych nerfach. Oczywiście na siłę można, ale obecnie Corki ma czterdzieści sześć procent win ratio, jak jest grany bardziej pod ten build właśnie A P, także wydaje mi się, że obecnie A D build jest jedynym e, dobrym. Build to będzie Shieldbow, a nie, nie możemy pójść pod Shieldbow, jak gram Hexdrinkera. Uuu, to ja nie wiem, co ja zagram. Wiecie co, chyba że ja nie kupię sobie na początku Mythika. Wiem, że niektórzy grają Gale Force'a. Już trochę przestało padać. Trinity nie wiem, czy ma sens. Wcześniej się grało albo Ludena, albo tą maseczkę, nie? Chyba że później kupiłem sobie Ludena, ale jak chcę iść pod A D, to nie ma sensu. Chciałem zagrać Shieldbow, ale gram pod Hexdrinkera, no nie widzę w tym sensu, w sensie mam zablokowane, także zobaczymy. Runki tutaj standardzik, aha, ja gram w ogóle... Ja gram tonika i nie gram pod potkę. No dobra, w sensie jak użyję potki, to się zużyje, ale... Kosmika myślałem, że gram, my bad. A jak gram już tonika, to powinien zagrać pod potkę. My bad. No duży my bad. Chyba sobie po prostu kupimy potkę na drugim recalu. Oczywiście mógłbym sobie tam za sto pięćdziesiąt kupić, też ma sens. Ale nie wiem, zobaczę, jak będę stał goldowo. Na początku farmimy. Oj. Mm, słaby trade, bo L B E na początku bije duże obrażenia, ja nie miałem first strike'a, także moje obrażenia nie dość, że nie były zwiększone, to jeszcze nie dały mi golda. Staram się trzymać dystans. No ten second wind, ten The Shield naprawdę. Szkoda, że nie pokazuje The Shield e, obrażeń przywrócił. W sensie zdrowia przywrócił. Oj.
Nie, tak dobrze C S-owałem do tej pory. Jakoś rewelacyjnie, ale było dość okej. T W trochę za agresywne. W bardzo dużo many kosztuje, to jest problem Korasa. Ma długi cooldown i dużo many kosztuje. Mi się wydaje, że on zaczął na redzie, a tu L B widać, że chce ewidentnie w nas wejść, także zagram sobie do topside'u. Chcę dopuszczać tylko tego wave'a. Cofnąć do bazy. Damy tak i cofamy do bazy, tym bardziej, że tutaj... Aha, kanonka nie ma, ale jest bardzo duży wave, także wydaje mi się, że to i tak jest dobry moment. A my sobie kupimy tą potkę, tak jak wspomniałem chyba. Czy nie kupiłem potki? Kurde, dobra, pójdźmy pod Tira. Zagramy sobie pod Manamune. Nie wiem, czy to jest dobry build, nie pytajcie mnie, wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że to jest odpowiednie. Wave się do nas puszuje, ta L B nie zna się na wave managemencie. Eee, pff, fajnie, bo ten Toni będzie się oczywiście prokował z Potiona, także to i tak jest w miarę okej. Ale Kosmika mimo wszystko chyba bym tu zagrał. Tonik dostał nerfy, a Kosmik wiadomo, że częstszy flash i exhaust też są mega przyjemne. Jak grałem pod Hex Drinkera albo Shieldbow, to naturalnie chyba nie opłaca mi się tu iść. Naturalnie. Chcę pierwszy zacząć, bo... Oj. My bad. My bad, bardzo słaby Q. W sensie to i tak nic nie zrobiło, ale nie widziałem, co robi enemy team. Nie powinien do tego dopuścić. O nie, i nie powinien dopuścić, że teraz te kanonki. Wiecie co, ja to chyba wyczyszczę. Szłoby freezować na siłę, ale nie jestem przekonany. Dobra, na drugie Q zabijam. Także skupiam się na tych minionkach. O nie, ale Alnaki. Piszczych. Troszkę Alnaki, troszkę nie najlepiej też tam zagrałem. Jak jest w ogóle cooldown obecnie paczki od Korasa? pięć minut, nie? Ta, też dużo. Dobra, tak sobie kupimy. W ogóle nagra Resolve'a też nie zobaczyłem tego. Dziwnie w sumie, weird flex. W sensie obecnie zielone drzewko jako drugie na midzie jest bardzo popularne, ale raczej nie na Assassinach mimo wszystko. Chyba że jakimś Kassadinie, nie? Ale raczej chcecie grać albo inspirację, albo niebieskie. A tutaj coś takiego, no nie widziałem chyba tego wcześniej i w takim matchupie też nie widzę za bardzo w tym sensu. Może spróbuję to sfreezować? Okej, udało nam się. Już trochę. Bez sensu Kubo nie gra niebieskiego, także Mana Flow Banda nie prokuje. Już sobie R-kę odblokujemy szybciej, żeby naboje się ładowały. Slow pushować teraz będziemy. Corki nie chcecie romować, to jest postać typu Azir. Chcecie slow pushować. Pingować bardzo dużo sojusznikom. To raczej będzie warte jakieś postawienie, damy sobie pinka, może nie. Spuszowałem tego wave'a jeszcze i wziął kalarepę. No i wave spuszowany.
Mm. Traci miniony, więc spoko. Oj, ten talon nie jest najlepszy, co? Jeżeli powracający Q nie trafiło. Nie chcę tam stać bez many i bezczynnie po prostu czekać. Więc ja kupię coś takiego. Jestem zadłużony, więc kupię jeszcze Pinkwarda. Dwie małpy skacząco. Jakby mi to sfrizowało, byłoby bardzo fajnie. Powiem wam, w tym matchupie czternaście C S-ów to naprawdę jest dużo do ósmej minuty. Tym bardziej, że no z dziesięć C S-ów naprawdę takich bardzo łatwych straciłem, także i tak wydaje mi się, że jest spoko. Mam Hexdrinkera, także już jestem teraz mega bezpieczny. Tylko nie wiem co kupić, chyba Manamuna, a potem Gale Force? Chyba ten Gale Force rzeczywiście. Hmm. Takich C S-ów nie powinien tracić. Ja w ogóle nie jestem fanem Corkiego. Jak ja już gram właśnie takimi pikami, to wolę jakiegoś Azira. Wiem, że to jest polski Corki teoretycznie i popularna postać, ale mimo wszystko. Corku wydaje mi się, że nie ma co omawiać, w sensie Q to jest rzucenie bomby, zadanie obrażeń. W ogóle Corki jest śmieszną postacią, to powiem w sumie, bo budujecie A D itemy, w sensie był ten build pod A P, ale i tak zadajecie dziewięćdziesiąt procent obrażeń magicznych, bo wasze spele, mimo że mają A D przeliczniki, no to biją obrażenia magiczne i macie taką pasywkę, gdzie wasze autoataki biją obrażenia magiczne. W dużej mierze, także ciekawe. Ciekawe, dużo osób o tym nie wie. Q, rzucenie bomby, mm, odkrywamy cele, zadajemy obrażenia. E, obrażenia fizyczne. Jeden z niewielu spellów, który bije właśnie obrażenia fizyczne. E, pff, osłabiałem pancerz i chyba Magic Res przeciwnika, tak mi się wydaje. E, W to po prostu taka walkiria, czyli po prostu daszyk, też zadajemy obrażenia, ale nie są jakieś duże. Ereczka to po prostu bomby, co trzecia bomba zadaje bardzo duże obrażenia. Chcę pierwszy się atakować, żeby po prostu first strike był sprokowany. Bo jak ona zaatakuje pierwszy, to first strike nie jest sprokowany. Wezmę sobie kalarepę. No i co pięć minut mam taką pasyweczkę śmieszną, że możemy podnieść paczki w bazie i wtedy nasze W ma daleki zasięg i zadają duże obrażenia. Kontroluję? Nie chcę chyba tu iść. Mimo wszystko, nawet jakbym zabił. W sensie teraz, no nie, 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 nie. Po prostu farmienie jest dużo, dużo ważniejsze. Kupiłem sobie ten śmieszny item za tysiąc sto, co daje A D i C D R-kę. I z nim może jakieś paczki weźmiemy, chociaż Drake'a nie ma, najlepiej to brać na Drake'u, wiecie? Są takie dymy, a Drake dopiero co padł, że chyba i tak tak zrobię. Myślisz, że Gragas? No weźmiemy sobie te paczuszki. Klikamy, podnosimy, przez minutę możemy ich użyć jako naszego W. No i zadajemy bardzo duże obrażenia. E, aha, ja nic nie kupiłem. Nie kupiłem tego. A, ja pierniczę. A budki sorki gramy. Bo zadaje mi tak obrażenia magiczne. Jezu, czemu ja tego nie kupiłem? To jest dobry moment. A, kurde, buszu. Skup się. Areczkę użyła, bo fioletowe było. No nieźle. W sensie paczki były dobre, ale...
Okej. Nie chcę ją zaatakować z tego E. On bije tak w stożku, że nie dostać agro. Na L B ogólnie to jest dobry matchup, ale dopiero jak kupimy Hexdrinkera, jak nas na początku zaora z jakimś agresywnym leśnikiem, to nie jest dobrze. To ona teoretycznie ma manę, ja bym chciał, żeby ona pierwsza cofnęła. Nie ma bardzika. Mam potki. Taki poke. Mam duży movement speed, jak to mam. Okej, idą do mnie. Jestem bardzo szybki. Nie chciałbym używać W. O, że to mnie trafiło, okej. Nie no, to był mem, to był mem, że po pierwsze dostałem tą mm, ereczkę, a po drugie, że perfekcyjnie wytajmowała E ta L B. No, jakbym wiedział, że dostanę tą ereczkę, to bym od razu sflashował. No, także pozdro, pozdro Riot Games. Nie jestem przekonany, czy ją dostałem, no ale niech będzie, niech będzie. Dwa flesze poszły na pewno. Możemy sobie stajmować. Nie wiem, co robi Talon, ale na pewno nie chcę wygrać tej gry. Pantheon jak już to chce wygrać. Mm, ja muszę jakoś sześćdziesiąt procent wytrzasnąć, jeżeli chodzi o I E. W sensie niech użyje, bo jest przed czternastą minutą, ale niech na mnie poczeka. Także na pewno I E na... Nie, ten Talon jest jakiś pijany i to tak mocno. Okej, idę tam. E, chcecie zawsze używać Q, potem E, jeżeli chodzi o takie mini kombosy. Corki jest w ogóle prostym pikiem, dlatego że E redukuje oczywiście Magic Res, no i wiadomo, że jak użyjemy E na początku, to zdaje większe obrażenia, a Q leci na tyle długo, że możemy Q wsadzić, a potem E i tak te obrażenia są zredukowane. O nie. Nie, strollowałem, strollowałem, szczołkowałem, szczołkowałem! Na X D aż sobie napiszę na czacie, co ja zrobiłem? W ogóle jeszcze chciałem tak im napluć na mordę, że zdodżowałem to. Jest git, a tu nie było git. Jezu, ale to było słabe. To się wytnie, to się wytnie, to się wytnie. Kurde, masakra Daisy tak zwana. Teraz nie wiem, co kupić. Dawno nie grałem A D Corkiem w ogóle. Zapomniałem już, co się kupuje na tą postać. Hydrę mógłbym, ale wtedy nie jest to build pod I E. Potrzebuję coś na kryta. Essence Reaver jakiś? Ten, ten co zmniejsza C D R-kę, ten taki Nuri? Nie, nigdy go nie kupowałem, już na Lucianie Trendzie jest ok. Na Kogu. Chyba że Gale Force'a teraz pójdę, mogę jakiś Gale Force'a, ale trochę dziwnie to wygląda, taki Gale Force.
To jest właśnie Buszu na Corkim. Dobry early game? Nie wiem, myślałem, że to wygram jakimś cudem. Nie wiem czemu. Nie miałem ani rakietek dobrych, nie byłem aż tak bardzo do przodu. On ma jedenasty level, też masakra. No ale widzę, że mój Ezreal też się fajnie bawi. Jego Elbeta słaba zabija, która gra pod Everfrosta, jest totalnym klocem. Dobra widzowie, ja chyba pójdę pod Essence Reavera. Skoro nie gram Shieldbowa, to mi da kryta. Pójdę, pójdę potem pod Gale Force'a. I potem pod I E. Tak by wyglądał ten build. B T K jeszcze bym chciał w sumie, bo leczenie. Nie mam leczenia, jak nie gram pod Shieldbowa, także B T K by się przydał. Kurde, tylko jak kupię teraz B T K, to też cringe. Ten Essence Reaver jest chyba potrzebny rzeczywiście. Tylko mam manę, wiecie co? Ja chyba nie powinien kupować Manamuny, tylko Essence Reavera. No. I nie wiem, czy ja na przykład pod tego... Czy nie pójść teraz pod Ludena w sumie. Bo jakby build z Ludenem, to i tak można było grać właśnie Manamune. Co myślicie? Kurde, nie mam teraz czatu dostępnego. Ciekawe, co by czat mi doradził. Czy iść pod A P, czy pod A D? I tak, i tak bije obrażenia magiczne. W sumie pok mam dość fajny, bo mam Ezreala. Nie wiem, powiem wam, nie wiem. Brunki też mam dobre do A P buildu. W sensie chyba kupię Ludena, powiem wam, dobra, idziemy pod Ludena. Mimo że ten build dostał nerfa, czyli zagram sobie ten stary build. Chyba misclick. Trochę zamotałem w tym odcinku, co? A D build jest lepszy, kiedy możesz autoatakować. Tu nie jestem pewien, czy będę mógł autoatakować, bo są bardzo ręcz. O, wszystkich flame, tylko nie siebie. Znam takich ludzi. Jestem to ja. Tylko że killa nie dostałem. Mam też Muramanę, także będzie teraz powoli lepiej. Ona flashnęła, więc git. <laughs> Przed chwilą mówię cały w ogóle monolog na wstępie, że A P Koras jest słaby, żeby nim nie grać i sam gram A P Korasem. No ale zbudujemy sobie Hydrę. Ten Luden jest po prostu najlepszym mythikiem, a po prostu pójść się pod build pod kryta, jakie gra Munamanę zamiast Essence Reavera nie ma sensu. Manamune, nie Munamanę.
Your team has destroyed a turret.
Dobrze, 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 dobrze.
Przestałem shutdowna, dobrze. W sumie taki build pod poke'a, gdzie buduję Hexdrinkera i Hydrę chyba też jest ok. W sumie aż takiego dużego nerfa ten build nie dostał, bo Corki dostał drobne nerfy na rakietki i na przeliczniki z A P. A przeliczniki z A P i tak Corki ma dość słabe, w sensie no miał lepsze trochę. Ale przede wszystkim chodzi o to, że żeby jakiś Void i tak dalej, i tak dalej były słabsze. Tą rakietką raczej chcę trafiać. Ja bym Wave'a chciał zgarnąć. Let's smite. No ale czemu ty bierzesz kanonki, jak i takich nie dobierzesz, gościu? Dobra, kupię to. Nie chciałbym potki sprzedać, bo mam tego tonika niby, no ale chyba sprzedam. Nie będę pięćdziesiąt golda czekał. Dobra, mamy Ludena, duży spike. Teraz pójdziemy sobie pod tą hydrę rzeczywiście. Lifestealek się przyda, bo go nie mamy. No i tak jak wspomniałem, te A D przeliczniki, które dostały buffa na przykład na naszym E. Potem chyba Mawa sobie skończymy. A potem nie wiem, można na jakiegoś Voida kupić teoretycznie. A Luden jest super, bo Luden ma tą pasywkę Mythic, która daje po prostu... Daje po prostu pękę. Movement speed fajny. Dobra. <laughs> W ogóle tak zagrałem, bym laga miał. Dobrze, nie padłem. A Jinx też dużo bije, ale co G A kupić sobie po prostu pod poke? Też nie byłoby najgorsze w sumie. Taki dziwny build, ale przez to, że ten patch był wczoraj, jeszcze ludzie no nie odkryli, jak grać tego Corkiego, no to nie ma jednego buildu, także też trochę eksperymentu jakby nie było. Jeżeli na przykład oglądać ten poradnik za miesiąc i jest kompletnie inny build i jest grany pod kryt albo cokolwiek innego, no to nie miejcie do mnie pretensji, bo po prostu nie wiedziałem, nie? Najpierw trzeba poeksperymentować, żeby wiedzieć, jaki build jest najbardziej odpowiedni. Ja się boję, że tu ludzie idą. Mm. Mm. Padnę? Mam nadzieję, że nie. To jest za flash. Jego też jest cenny, bo może sztuczki robić z flashem, nie? Róbmy to, są na bocie. Dobry call. Tylko nie wiem, czy mam obrażenia. To jest największy problem. Nie wydaje mi się. Jego talent to tankuje. Trzy smite'a. T W. Masakra. Nie mam W. Dobra. Paczki są przez minutę, także dwadzieścia sekund jakby po Drake'u. Jak w stanie będę je miał, także spoko. Duża przewaga w C S-ach. Wezmę mi prio dzięki temu. Chciałem popałkować trochę.
Mid prio jest najważniejszy w takiej sytuacji. Czuję się dość pewnie, bo wiem, że nie ma flasha. Dobra, nie ma erki, jest git. I tak bym musiał użyć te paczki, także spoko. Szkoda, że go nie zahaczyło, żeby nie stał slowa.
Your turret has been destroyed.
Spoko. Cofam. Idę na topa. Ta L B jest dość mocno do tyłu, albo idę mida. Jednak, bo L B cofnęła, tu mogą być dymy. Okej. Dwa inhibitory, albo nawet koniec. Mamy Nashora. Flash. Przewidziałem, ale co z tego?
Your team has destroyed an inhibitor.
Mm. Dobra, Essa, nie, zmieniona chyba. Ty skończymy to? Byłoby całkiem fajnie, bo gierka no bardziej na ich korzyść była do tej pory.
Your team has destroyed a turret. Destroyed a turret.
Nice. Erka nie trafiona. Może tutaj? Kajtujemy? Zdodżowała ważną rakietę. Kurde, flash. Jeszcze Rapida ma, nie zauważyłem. Ale może skończymy, ty, może skończymy. Raczej skończymy. Słaba erka od Pantheona. On gra w ogóle pod botrka, ciekawe. Jakby grał Conqueror, to spoko, ale tak to nie wiem. Ten Pantheon coś zrobi? Chyba nie bardzo. Patrzy się awczy. Koniec gry. <laughs> D trójka, D jeden na łyś, takie rzeczy. Proszę, proszę, proszę. Dawaj. Nie ma cederki. Nice, T L B jest no budżet boostowana chyba. Skończymy? Może być, ten talon... Ej, Papa Salat zaczął grać. On wiem, że jest pijany, flejmie na niego. Ten Viego wygląda dużo lepiej. Też ciekawy build ma. Chłopaczyna. To no skończymy to. Nie wiem, że tego nie skończymy. Nie skończymy? Dawaj, kończ, kończ, kończ.
Proszę? Winions? Walnij Pudzian! Mamy to, widzowie, jest! G G. G G W P. Chcieliście Corkiego? Corki poszedł, wiadomo, że Corki jest postacią skalującą, także z każdą minutą byłoby coraz lepiej, dlatego bardzo nie chciałem, żeby ta Irelia kończyła tę grę, bo chciałem wam oczywiście pokazać potencjał tej postaci. Niestety udało się skończyć, a właściwie minionom. Damy Talonikowi, bo ostatecznie wyglądał dość świeżo, plus dziewiętnaście, także tutaj M M R są naprawdę bardzo przyjemne na tym koncie. E, W tamtym sezonie Master był na tym koncie, ale tutaj winrate jest taki, no niezbyt pozytywny, bo często sobie trollowałem w tym sezonie. Obrażenia fajne i dajcie znać, jak się podobał Corki i także w tym odcinku najpopularniejszy komentarz to będzie następna postać, e, po prostu, którą zagram. Także czekam na komentarze, czekam na lajki pod komentarzami. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Elo, z pozdrowieniami wasz Buszu. Hejka!